Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, ja to wezmę. Bardzo dziękuję. Dostawa włóczki już czwarta w tym tygodniu.
O!
O, uratowała szefowa moje całe smartowe oszczędności.
No i to nie byle jakie. Ponad trzynaście miliardów złotych. Tyle do tej pory smartowicze zaoszczędzili na darmowych dostawach.
Ile włóczki można by za to kupić?
No. To co? Po nitce do kłębka, do centrum dowodzenia. Witam w centrum dowodzenia, w moim królestwie. Dzięki temu mam na wszystko oko. I mam pewność, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik. A przyciśnij tam. Tam, no. Widzisz? Ponad sto pięćdziesiąt trzy tysiące sprzedających na Allegro. Imponujące, co? W dużej mierze to oni napędzają to wszystko. A, musisz jeszcze kogoś poznać. Od kogo chcesz zacząć?